Poczucie humoru, no wiecie, jest jak nogi, tak? Albo się je ma, albo się ich nie ma. Stąd się dowiedziałem różnych rzeczy dotyczących ptaków, na przykład, że łabędź krzykliwy doskonale mieści się do takiej dużej niebieskiej torby z Ikei.
Witamy Was na kanale Wywiady Prosto z Mostu. Naszym dzisiejszym gościem jest Marek Maruszczak, olsztyński twórca internetowy, prowadzący profil na Facebooku Zwierzęta są głupie i rośliny też, pisarz. Coś jeszcze?
Ewentualnie projektant gier.
Tak, do tego też przejdziemy. Dobrze, no to zacznijmy od pytania prosto z mostu. Dlaczego obrażasz zwierzęta i jesteś z tego dumny?
Nie wiem, czy powiedziałem, że jestem dumny, natomiast obrażam, bo lubię. To jest moje hobby. Relaksuję się. Poza tym myślę, że zwierzęta również zasłużyły na to, żeby ktoś je obrażał, a większość osób pisze o nich w sposób raczej neutralny, więc na pewno im nie zaszkodzi, jeżeli ja je trochę poobrażam.
No trzeba przyznać, że to jest odwrotna psychologia, a więc skąd w ogóle wziął się pomysł na takie działanie?
Pomysł wziął się przede wszystkim od mojej dziewczyny, tylko nie wprost, ona była bardziej inspiracją. A Nastia Juliewicz, ona jest tatuatorką, prowadzi swoje studio tatuażu. Natomiast w wolnych chwilach, kiedy nie krzywdzi ludzi, zajmuje się ratowaniem ptaków. Udziela się w Fundacji Albatros, to jest taka fundacja spod Olsztyna, i w ramach tej fundacji pomaga różnym zwierzętom, przede wszystkim ptakom. Stąd się dowiedziałem różnych rzeczy, może czasami wbrew mojej woli, a czasami zgodnie z moją wolą, dotyczących ptaków, na przykład, że łabędź krzykliwy doskonale mieści się do takiej dużej niebieskiej torby z Ikei. Tak, te torby są idealne. Jakbyście kiedyś potrzebowali przenieść łabędzia, no to naprawdę polecam, bo raz, że ono rozmiarem idealnie pasuje, a dwa, że jeszcze ma te uszy, które można związać, ten łabędź wtedy jest bardziej nieszkodliwy niż zwykle. No więc byłem wystawiony na działalność ptasią przez dłuższy czas, a w momencie, kiedy Nastia zorientowała się, jaki mam stosunek do mew, można go określić jako skomplikowany, a straszne zwierzęta, to zacząłem otrzymywać prezenty różne, związane właśnie z mewami. Czyli na przykład Magnesy na lodówki, jakieś pocztówki, pluszaki i tak dalej. No, taką mamy dynamikę związku. No i postanowiłem się zemścić, to znaczy odwdzięczyć oczywiście, w taki sposób, w jaki umiem najlepiej, czyli powiedzmy, że pisząc i robiąc coś głupiego. No więc pomysł oryginalnie był taki, że przygotuję fotoksiążkę, wydrukuję ją w Empiku, będzie tam tylko kilka opisów takich prześmiewczych, a resztę gdzieś tam wezmę z internetu i ta książka miała udawać prawdziwą książkę. Chciałem ją w ogóle odebrać z paczkomatu przy Nastii, żeby jakby uwiarygodnić całą sytuację, wręczyć jej tę książkę i powiedzieć: zobacz, nie tylko ja mam takie zdanie o mewach. Więc taki był plan. Natomiast kiedy zacząłem robić research w internecie, kiedy zobaczyłem, w Polsce generalnie nie było czegoś takiego, kiedy zaczynałem. Trochę było za granicą, w Stanach Zjednoczonych szczególnie, że zaczęło mi to zajmować dosyć dużo czasu i z kilku planowanych ilustracji i tekstów zrobiło się kilkadziesiąt, a ostatecznie ponad 100. No ale ja i tak pracuję do późna. Pracuję zwykle do 20, czasami nawet dłużej. A kiedy jeszcze zostawałem w gabinecie po pracy godzinę, dwie i informowałem, że nie można do mnie wchodzić i broń Boże nie powiem, czym się zajmuję. W pewnym momencie zaczęło to rzutować na nasze relacje na tyle, że <laughs> musiałem się wysypać z tego, co robię. Ale odbyło się to z korzyścią dla projektu. Oczywiście jak już minął pierwszy gniew wywołany kłótnią. I w tej chwili Nastia, która jest świetną artystką, odpowiada za wszystkie ilustracje. W książkach obu nie ma ani jednej ilustracji, którą ja bym robił. Tak jak mówiłem, nadal używamy sztucznej inteligencji. Natomiast jako takiej podkładki do photobashingu, to jest taka technika malowania na wzorze, albo do generowania jakichś pojedynczych elementów i potem podmalowywania ich.
Teraz kolej na mnie. Witaj, Marku. Skąd czerpiesz pomysły na tak nietypowe treści, które zamieszczasz w internecie?
Myślę, że pomysłów dostarcza samo życie i przyroda. A po prostu zaczynam pisać na temat, zaczynam czytać na temat jakiegoś ptaka i przychodzą mi do głowy jakieś żarty, krotochwile, tak, sposób, w jaki można by to było inaczej przedstawić. Wyszukuję różne ciekawostki na temat danego zwierzęcia. To automatycznie kojarzy mi się czasami z jakimiś najnowszymi wydarzeniami, czasami niestety ze światem polityki. Wtedy jest najwięcej przekleństw, wulgaryzmów w tych tekstach. Natomiast również z popkulturą, z kulturą także i po prostu zaczynam pisać.
Teraz przygotowaliśmy mały kącik humorystyczny. Przygotowaliśmy 4 zdjęcia i poprosimy cię, żebyś zrobił to, co umiesz najlepiej, czyli wyzywał nasze zwierzęta. Zacznijmy od storczyka.
Okej. U mnie to był sterczyk, ale kurczę, ja się nie zajmuję stand-upem, <laughs> wiecie. No, kawał jakiegoś kolorowego chabazia na chudej nóżce.
Najlepszy przyjaciel każdej babci, najgorszy wróg każdego wnuka, który musi to później podlewać, kiedy ona gdzieś wyjedzie. I w ogóle próbowaliście kiedyś utrzymać storczyka przy życiu? Naprawdę z dziećmi jest mniej roboty czasami. No, storczyk ma to do siebie tę zaletę, że nie pyskuje, tylko umiera w ciszy.
Okej, to ciekawe. Kolejnym zwierzęciem będzie mewa, jakże lubiana przez ciebie.
To są straszne zwierzęta. Nie wiem, czy w ogóle trzeba je jakkolwiek disować, przecież to powinno być oczywiste. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś mewę zjadającą rozgwiazdę. Wygląda jak te stwory ze Stranger Things.
Teraz pora na fenka.
Fenek, czyli lis pustyni, tak? Czyli Rommel, z tego co pamiętam. No to no on sam się zdisował po tej nieudanej kampanii w Afryce.
A teraz nasz gość specjalny.
Tak. Wydaje mi się, że takiego gatunku jeszcze nie miałeś okazji zobaczyć.
Jest jakiś bardzo wyleniały lemur katta. No to tak, on jest niby naczelnym, ale nie potrafi przejść testu lustra, czyli nie jest, czyli jest głupi <laughs> generalnie. Chociaż z drugiej strony leży na łóżku zamiast siedzieć tutaj i się udzielać i męczyć, więc może to my popełniliśmy gdzieś błąd. Natomiast lemur katta śmierdzi do siebie nawzajem, jakby do innych lemurów, w sposób ofensywny. Lemury urządzają sobie walki na smród w okresie godowym. I im bardziej taki lemur śmierdzi, tym jest bardziej męski. Co pewnie świadczy o tym, że my też czasami jesteśmy naczelnymi.
Czy spotkałeś się kiedyś z oburzeniem w internecie w związku z twoją działalnością i takim prześmiewczym stosunkiem do zwierząt i roślin?
Cały czas czasami się spotykam. Poczucie humoru, no wiecie, jest jak nogi, tak? Albo się je ma, albo się ich nie ma. Ale tak poważnie to poczucie humoru można mieć różne, tak? I to nie jest tak, że ja uważam, że moje jest jakieś bardzo uniwersalne i każdy się powinien z tego śmiać i każdego powinno to śmieszyć. Zdarza się, że w recenzjach piszą, że humor spod budki z piwem albo poziom polskich kabaretów w znaczeniu no, negatywnym akurat, chociaż pewnie dla kogoś mogło to być znaczenie pozytywne. Więc jak najbardziej zdarzają się, ale przytłaczająca większość jest reakcji pozytywnych i I to mi pokazuje, że to, że się dobrze bawię pisząc, nie wzięło się znikąd.
Twoja najnowsza książka nosi tytuł Głupie zwierzęta Polski i jak je znaleźć? Przewodnik świadomego obserwatora. Czego po tej książce mogą spodziewać się czytelnicy i czym różni się ona od twoich poprzednich publikacji?
Wszystkiego co najgorsze. Ze zwierzętami na czele. Będzie ich tam, jest ich tam 101, plus są opisy habitatów, czyli tych różnych paskudnych miejsc, w których one siedzą. Wspomniałem także o tym, w jaki sposób można przygotować się do obserwacji zwierząt, żeby ta obserwacja przebiegała w miarę bezboleśnie. Oczywiście dla nas też, żebyśmy nie zostali użarci przez przyrodę, ale także dla samej przyrody i dla zwierząt, co jest nawet ważniejsze. Czyli oprócz takich praktycznych rad, jak pozbyć się zapachu człowieka, czyli jak nie śmierdzić człowiekiem, znalazły się też informacje, jak etycznie obserwować zwierzęta, czyli żeby zachować odległość, żeby nie robić rzeczy, których nie chcielibyśmy, aby tysiąc kolejnych osób powtórzyło po nas. I mam nadzieję, że może chociaż jedna osoba się do tego zastosuje, pewnie więcej. I coś dobrego z tego wyniknie, poza tym, że zwierzęta zostaną obrażone, co uważam za już dosyć dużą wartość dodaną.
Także dziękujemy Ci za przyjęcie naszego zaproszenia na ten wywiad. A Was, drodzy widzowie, zapraszamy serdecznie do przeczytania książki Głupie zwierzęta Polski i jak je znaleźć. Gdzie będziemy mogli znaleźć tę książkę?
Kurczę, wszędzie. W Empiku, w księgarni Znaku, generalnie w większości większych księgarni i w wielu mniejszych również.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.